Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie filmik, którego jeszcze nigdy na moim kanale nie było, ale z okazji tego, że skończyło się lato i tak sobie o tym lecie myślałam i ja bardzo w ogóle lubię lato, postanowiłam nagrać dla Was moich ulubieńców lata. Pokażę Wam takich moich kilka produktów, które tego lata ze mną były i naprawdę które są rewelacyjne. Więc pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, będzie oczywiście to moja fantastyczna maseczka do twarzy Neutrogena 2 w 1. To jest po prostu moja maska, którą ja teraz będę ciągle używać, tak? Jest naprawdę rewelacyjna. Zresztą ja już ją Wam pokazywałam, jak Wam mówiłam o pielęgnacji mojej twarzy, więc to jest jeden produkt, który jest moim ulubieńcem lata. Kolejny produkt, oczywiście moja fantastyczna nowa odżywka do włosów L'Oreal, o której też Wam już wspominałam w paru filmikach. Tą odżywkę fakt faktem kupiłam całkiem niedawno, ale jeszcze to było lato, dlatego to jest mój ulubieniec lata. Tak, moi drodzy, odżywka rewelacyjna. Kolejna rzecz to jest oczywiście mój fantastyczny balsam do ciała, który też Wam już pokazywałam i który praktycznie to nie jest tylko ulubieniec lata, bo to jest ulubieniec całego roku, ale akurat Wam go też pokażę, bo on jest naprawdę moim ulubieńcem przez cały rok tak właściwie. Kolejną rzeczą to jest fantastyczna mgiełka do ciała. Ja uwielbiam takie mgiełki latem. Akurat tutaj widać, że już jest końcówka. To jest akurat z Avonu i to jest Lilia. Bardzo ma ładny zapach. Jeszcze mam jedną schowaną na zaś. Latem uwielbiam takie mgiełki, po prostu się nią popsikać i jest taki piękny zapach. Akurat idealnie na lato, więc to jest też mój ulubieniec lata. Praktycznie co roku mgiełkę na lato używam. Dobrze, kolejny, moi drodzy, ulubieniec tego lata to był oczywiście suchy szampon, który również Wam pokazywałam. Mówiłam Wam, że ja nie używam zbyt często tego szamponu, ale wolę jak jest, niż go nie ma. I właśnie tego lata bardzo mi się przydał w wielu sytuacjach, po prostu rewelacja.
Gdyby nie on, to by było troszkę ciężko, więc tego lata mi się bardzo przydał, dlatego jest moim ulubieńcem. Mój suchy szampon. Ja używam akurat tego tutaj z Herbal Essences, ale generalnie jest bardzo dużo różnych szamponów, które są dostępne w sklepach różnych, nawet w supermarketach, tak? Kolejnym moim ulubieńcem tego lata jest mój dezodorant Dove. I to jest dezodorant, którego ja wcześniej nie używałam. Ja używałam wcześniej dezodorantu z Nivea, no ale zdecydowałam, że teraz chcę zmienić i oczywiście oglądałam reklamy w telewizji <laughs> odnośnie tego dezodorantu i postanowiłam go kupić. Rzeczywiście rewelacja, nie zostawia śladów na ubraniach, tak jak jest napisane, że jest testowany na 100 kolorach, także nie zostawia śladów na kolorach, na czarnych, różnych kolorowych ubraniach, więc naprawdę jest fantastyczny. Dodatkowo ma ładny zapach, naprawdę go lubię. I to jest też mój ulubieniec lata. I będę go jeszcze używać długi, długi czas, więc to będzie raczej mój ulubieniec całego roku. Tak, moi drodzy, i ostatni ulubieniec lata to jest moja fantastyczna pomadka z Nivea. To jest pomadka generalnie ochronna, ale ona nie jest taka zwykła biała, ona jest taka różowa. Ona jest taka różowa i ona naprawdę, jak się nią pomaluje usta, to ona zostawia taki różowy kolorek na tych ustach, więc jest bardzo fajna, bo nie dość, że mamy ochronę na ustach, tak jak zwykłą pomadką bezbarwną, to jeszcze daje ładny kolorek na ustach i dodatkowo ładnie pachnie, także ja tą pomadkę też lubię właśnie latem ją stosować, ale zimą również też, bo wtedy zimą mi się najbardziej usta wysuszają, potem mnie pieką, mam całe czerwone, więc taka pomadka jest rewelacyjna, ja ją uwielbiam, naprawdę, i to jest też mój ulubieniec lata. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców lata. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Może nagram jeszcze kiedyś dla Was takich ulubieńców jakiegoś miesiąca albo lata następnego. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Pa, pa!